Zmaganiom studentów koszykarzy w naszym kraju brakuje jeszcze nieco do poziomu amerykańskiej N C A A, ale na turnieju finałowym Akademickich Mistrzostw Polski, który odbył się od dziesiątego do dwunastego maja w Poznaniu, emocji nie brakowało. W rywalizacji wzięło udział szesnaście najlepszych drużyn wyłonionych w czterech turniejach półfinałowych. Rozgrywki toczyły się równolegle w halach Politechniki Poznańskiej i U A M Poznań. W obydwu miejscach rywalizowało po osiem zespołów. W obiekcie organizatora turnieju, czyli Politechniki, od początku wyróżniały się ekipy A W F Katowice i U M C S Lublin. To właśnie bezpośredni pojedynek tych zespołów zdecydował o tym, kto z nich będzie grał w wielkim finale, a komu przyjdzie walczyć o brąz. Niemal przez całe spotkanie wyraźną przewagę mieli zawodnicy z Katowic. Zespół ze Śląska kontrolował przebieg wydarzeń na parkiecie, a ostatecznie wygrał siedemdziesiąt pięć do pięćdziesięciu ośmiu, czym zapewnił sobie co najmniej drugie miejsce w całym turnieju. Oba zespoły na ostatnie mecze zawodów przeniosły się do drugiej areny mistrzostw, gdzie rozegrano spotkania o miejsca jeden osiem.
Korzystamy z uprzejmości kolegów z uniwersytetu, zresztą tak robimy bardzo wiele imprez. Za dwa lata taką imprezę będę mógł robić na Politechnice sam, ponieważ będzie wybudowana duża hala, na której będą trzy boiska do koszykówki pełnowymiarowe w poprzek i taka impreza jak ta będzie mogła być rozgrywana na jednej sali.
W pojedynku o brąz spotkały się ekipy z Lublina i Wałbrzycha. Od pierwszych minut rywalizacji zarysowała się przewaga ekipy P W S Z. Choć lublinianie walczyli ambitnie, to ciężko było im zbliżyć się do wyraźnie mocniejszego kadrowo rywala. Przez większość gry różnica między drużynami oscylowała wokół dziesięciu punktów na korzyść Wałbrzycha. Kolejne minuty spotkania o brązowy medal coraz bardziej przybliżały zawodników z Dolnośląskiego do sukcesu w małym finale, który osiągnęli wygrywając sześćdziesiąt do czterdziestu dziewięciu. Tak rywalizację o trzecie miejsce podsumował wyróżniający się zawodnik P W S Z Jarosław Wilusz.
Cieszę się bardzo, że żeśmy zdobyli medal. Na zakończenie mojej historii w P W S Wałbrzych mam ten medal, jestem zadowolony. No niestety rano nam się nie udało, ale dziś dopięliśmy swego, mamy ten krążek.
Ostatnim meczem poznańskiego turnieju był oczywiście pojedynek finałowy. W nim naprzeciwko siebie stanęły drużyny obrońców tytułu A L K Warszawa i A W F Katowice. Choć przed spotkaniem trenerzy obu ekip nie mieli szans widzieć rywali w akcji, to zdawali sobie sprawę z ich mocnych stron.
Wiem, że gdzieś tam jest Wilczek, który robi całą grę w obronie, gra z numerem dziesięć. Dojechał dzisiaj gracz Nowakowski z Ekstraklasy, silny zawodnik. Myślę, że tu każdy zawodnik jest groźny po przeciwnej stronie.
To jest zespół, który gra w drugiej lidze, czyli jest zgrany i to, to zespół, który wygrał wszystko chyba w swoich tych dwóch grupach, także na pewno jest silnym zespołem i trzeba będzie na nich bardzo mocno uważać.
Pierwsza kwarta finałowego spotkania to bardzo wyrównana gra.
Obie drużyny na zmianę zdobywały punkty. W tym czasie żadnej z ekip nie udało się wypracować przewagi i przybliżyć do upragnionego mistrzostwa. W drugiej odsłonie nieco lepiej zaczęli sobie radzić koszykarze z Warszawy, co owocowało stopniowym budowaniem dystansu nad rywalem. Zawodnicy z Katowic nie zamierzali jednak ułatwić przeciwnikowi sprawy i choć po kolejnych dziesięciu minutach przegrywali pięcioma punktami, to strata ta wydawała się jak najbardziej do odrobienia w drugiej połowie spotkania. Po przerwie na parkiecie trwała w miarę wyrównana gra, jednak to zawodnicy z A L K wydawali się mieć więcej argumentów do wygrania tego spotkania. Zespół ze stolicy powoli, ale systematycznie zwiększał przewagę nad rywalem. Finałowe spotkanie zakończyło się zwycięstwem A L K Warszawa pięćdziesiąt siedem do czterdziestu pięciu. Pokonani w tym meczu zawodnicy z Katowic nie rozpaczali jednak po zakończeniu spotkania finałowego.
My jesteśmy bardzo zadowoleni ze swojego występu na, na Ampach. Nie spodziewaliśmy się tego, chociaż po cichu myśleliśmy o tym, że może coś urwiemy jakiejś drużynie. Tym bardziej, że u nas każdy też, sami są zawodnicy drugoligowi i każdy chciał coś pokazać na tych ampach.
Mistrzostwa zakończyła tradycyjnie ceremonia dekoracji najlepszych drużyn i zawodników. Tytuł M V P turnieju zdobył Łukasz Wilczek z A L K Warszawa.
Przyjechałem tutaj tylko i wyłącznie po złoto. Bardzo jestem szczęśliwy, że udało nam się to osiągnąć i, i tak jak mówię, cieszymy się bardzo.
Szansa na zdetronizowanie koszykarzy A L K za rok podczas kolejnych akademickich Mistrzostw Polski.